No i na YouTubie, ale na YouTubie.
Zielak nagrał. Zielak nagrał.
Nie na Hitlera!
Ale siedź grzecznie!
No kurwa, jak się będziesz ruszał. Co?
To małe dziecko jesteś!
Ja płacę, wymagam.
Dajcie mu lizaka.
Ty nie daj.
Dym jest zastrzeżenie.
Kidzi, kidzi.
To będzie przeżycie.
A tam ten sweter. Najpierw sweter.
Adam, nie szalej.
Zaraz.
Tak robi, uważaj. Głupie żarty. Ja to nawet on, wiesz, druga, że mi coś nie...
Ale będzie Justin Bieber.
Adam? Agnieszka czasami grzybienia używa.
Tylko czasami.
Ła, kurwa.
No nie rób tak, bo się nie obetnie wtedy.
Wszystko po prawej, albo w lewo.
Nic nie poprawiam.
Ale jesteś obrona na twarzy.
Ale chlupie. Michał?
Nie mam telefonu.
Gdzie jest?
Co masz w telefonie? Piwo?
Wódkę.
Wódkę?
Ej, jak nie do razu kiedyś, kurwa, ojca napierdalałem, nie?
Ty, tu jeden, tu drugi.
Jak?
Pamiętasz? No, strzygłem.
Nie. A, sięgłeś!
Ja nie słyszę, bo mi coś brzęczy.
A.
Dobrze, dobrze.
Adam, wiesz to? Może zakończ i obetnij geju.
A wtedy zobaczysz, czy będzie dobrze.